Jeżeli chodzi o kształcenie, tak zwane kształcenie na odległość, proszę Państwa, no to to jest kształcenie zbliżone do tego, co znamy z życia codziennego, a do tego dodane są po prostu elementy czy narzędzia, tak tutaj, które powstawały w ciągu ostatnich wielu lat. Jak się okazuje, takie kształcenie na odległość było już w XVIII wieku w Stanach Zjednoczonych poprzez właśnie taką formę korespondencyjną prowadzone. Oczywiście tutaj to kształcenie na odległość jest prowadzone w różnych formach, tak tutaj w różny sposób, różnymi narzędziami. I my Państwu chcemy pokazać parę takich prostych narzędzi występujących właśnie tutaj na naszej platformie, na platformie Czasu Zawodowców, o czym za chwilkę będzie jeszcze mówiła pewnie Basia. Jak wiecie Państwo, bo mamy to doświadczenie teraz wszyscy przez ostatnie półtora roku praktycznie w dużym stopniu pracowaliśmy zdalnie, co oznacza, że wiemy, że tutaj to kształcenie jest troszeczkę inne od takiego tak zwanego kształcenia przy tablicy. No i polega na tym, że tu nie mamy ograniczeń, jeżeli chodzi o miejsce oraz czas nauki. W zasadzie możemy materiały udostępniać w dowolnym momencie uczniom i uczniowie w dowolnym momencie, najbardziej wskazanym dla nich, może najbardziej odpowiednim czasie, kiedy mają najlepsze predyspozycje do tego, żeby się uczyć, po prostu sobie te rzeczy na platformie edukacyjnej rozwiązują. W Polsce kształcenie na odległość było zapoczątkowane w roku 1776 na Uniwersytecie Jagiellońskim. Tam właśnie też zaoferowano właśnie kursy korespondencyjne dla rzemieślników. No a w latach 90. mocno się to rozwinęło i jak Państwo wiecie, poprzez właśnie, czy związane jest to oczywiście z internetem, tak, tutaj i rozwojem internetu, czyli wersjami kolejnymi web, web 1, web 2, web 3 i tak dalej.
Jeżeli chodzi o kształcenie zdalne, to jak mówię, na początku pierwsza taka generacja to była edukacja korespondencyjna, czyli materiały po prostu papierowe. Potem no, doszły takie elementy jak model teleedukacyjny, czyli generacja druga. I tutaj już mieliśmy możliwość słuchania, tak, tutaj na przykład radia, oglądania też telewizji, czy możemy oglądać telewizję, tak, tutaj i na tej podstawie właśnie gdzieś tam odbywała się nauka. Kolejna generacja, czyli trzecia, to tak zwany model multimedialny, czyli nauczanie wspomagane komputerowo. No i tutaj doszedł komputer i wykorzystując ten komputer, płyty, DVD, CD, audio, tak tutaj i tak dalej, kasety wideo oraz narzędzia multimedialne związane z komputerem, to właśnie ta generacja, czyli model multimedialny. Kolejną generacją była generacja czwarta. Tu zwracam uwagę, bo to występuje w teście. To jest właśnie generacja, gdzie mamy tak zwany model wirtualny. Można powiedzieć, że teraz korzystamy z takiego modelu, model wirtualny, czyli sieci cyfrowe i multimedialne. Jak widać, tutaj znajdują się, jak wiemy, na tych platformach interaktywne usługi, narzędzia internetowe różne i tak dalej, i tak dalej. No i generacja piąta, ta generacja piąta, proszę Państwa, to model wirtualny, czy modele wirtualne 3D i właśnie nowe rozwiązania web w wersji 3.0. Tam odwzorowuje się właśnie doświadczenia, eksperymenty, na przykład fizyczne, chemiczne w przestrzeni trójwymiarowej. Tak, tutaj mamy te środowiska eksperymentalne, ta tak zwana rozszerzona rzeczywistość i wirtualna rzeczywistość.